Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie w Dąbrówce Kościelnej w przededniu pięknej uroczystości, którą jest Wniebowzięcie Matki Bożej i tutaj nasz tak zwany mały odpust, ale do parafii różnych poszły już zaproszenia, między innymi do Poznania na Główną, na odpust, który będzie we wrześniu. W tym roku 9-10 września będziemy świętować Narodzenie Matki Bożej. Myślę, że tutaj pielgrzymów zacnych z tej parafii jak nigdy nie brakowało, tak w tym roku też nie zabraknie. Okazja jest szczególna, ponieważ jest to dzień, kiedy będą wynoszeni na ołtarze rodzina Ulmów, ludzie niezwykłej wiary, którzy stali się ofiarami II wojny światowej. Dziękować będziemy za ten ich dar wiary i świadectwo tutaj u naszej Matki w Dąbrówce Kościelnej i pokrzepieni ich przykładem i wstawiennictwem naszej Matki Dąbrowieckiej będziemy budować swoją wiarę. Wszystkich serdecznie zapraszam, zwłaszcza tych pielgrzymów, którzy tutaj zawsze z Głównej przybywali i tych nowych, którzy na pewno mają ochotę przyjść i łamią się jeszcze, żeby się nie łamali, a ruszyli w drogę i tutaj u Matki Bożej, żebyśmy się spotkali. Szczęść Boże!